Cześć, z tej strony Dawid Cegła, a to jest podcast I T dla biznesu. Opowiadam w nim o pracy konsultantów I T oraz o systemach informatycznych wspierających zarządzanie. Zapraszam! Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu I T dla biznesu. Jest to odcinek numer siedem i jest to odcinek wyjątkowy, ponieważ mam drugiego gościa w historii swojego podcastu. Dzisiejszym gościem będzie Hubert Woźniak, który jest Salesforce Developerem i pracuje obecnie w firmie Nordcloud. Hubert zajmuje się na co dzień obsługą platformy Salesforce. Jest to lider, jeśli chodzi o branżę systemów C R M, czyli Customer Relationship Management. Hubert opowiedział podczas naszej rozmowy trochę o samym Salesforce'ie, czym on jest, z czego składa się ta platforma oraz opowiedział dużo o swojej pracy. Opowiedział, w jaki sposób pracuje, jakie rozwiązuje problemy, jakimi narzędziami, jakimi sposobami. Opowiedział również o tym, jak można zacząć pracę z Salesforce'em, w jaki sposób uczyć się tej technologii. Wyszła z tego bardzo interesująca rozmowa. Naprawdę bardzo dużo ciekawych i przydatnych informacji dowiecie się z tego podcastu. I teraz już nie przedłużając, zapraszam do rozmowy. Cześć Hubert.
Cześć, cześć.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie do mojego podcastu. Na początku przedstaw się i powiedz kilka słów o sobie.
Cześć, jestem Hubert i najpierw chciałbym podziękować Dawidowi za zaproszenie mnie tutaj, bo wcześniej byłem z tej drugiej strony, byłem słuchaczem i jest mi ogromnie miło, że dzisiaj mogę występować jako gość. Na co dzień jestem Salesforce Developerem w firmie Nordcloud. Salesforce'em zajmuję się już ponad cztery lata i byłem przy różnych większych i mniejszych projektach, a szczególnie lubię te związane z obszarem danych.
Bardzo się cieszę, dziękuję za te pochlebne słowa. Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle Salesforce, jak wygląda od strony użytkownika oraz jaki jest backend tej platformy.
Okej, to zacznijmy od tego, czym jest Salesforce, bo niektórzy pewnie słyszeli to słowo kiedyś. W większości ludzi kojarzy się to z systemem typu C R M, czyli Customer Relationship Management, czyli od pozyskania klienta przez całą jego podróż, aż po sprzedaż jakiegoś produktu czy usługi. Jednak Salesforce to dużo, dużo, dużo więcej.
Kończąc tą podróż, nasz klient zawsze potrzebuje jakiegoś supportu, jakiegoś customer serwisu i tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą Service Cloud. I Service Cloud można powiedzieć, że to jest taki dodatkowy produkt, dodatkowy moduł właśnie na platformie Salesforce. Jeden, jeden z wielu. Kolejnym takim na przykład produktem jest Community Cloud, który służy budowaniu społeczności klienckiej, lub na przykład Sales Cloud, który jest najbardziej znany, najbardziej jakby rozpowszechniony i to jest właśnie ten moduł odpowiadający za obsługę sprzedaży.
Czyli Salesforce to nie tylko system C R M, ale również cała platforma związana z usługami i produktami pod szyldem marką właśnie Salesforce. Czyli ty jako deweloper odpowiadasz głównie za background i za support użytkowników korzystających z Salesforce'a, tak?
E, tak. Zajmuję się całym procesem, począwszy od zbierania wymagań od użytkowników, poprzez projektowanie różnych rozwiązań, aż po wdrażanie je. I zawsze, kiedy pojawi się jakieś nowe wymagania, bardzo kluczową rzeczą jest odpowiedni wybór narzędzia, żeby je zrealizować. Salesforce oferuje naprawdę duży wachlarz narzędzi do automatyzacji procesów, zaczynając od takich, które w ogóle nie wymagają znajomości programowania, po takie, mówimy na to low code, które łączą ze sobą budowanie z klocków i pisanie kodu, aż po język Apex, który jest językiem obiektowym bardzo, bardzo zbliżonym do Java.
Jest to interesujące i na pewno jeszcze do tego wrócimy, ale chciałbym Cię zapytać teraz, w jaki sposób użytkownicy korzystają z Salesforce'a, bo jest on przede wszystkim kojarzony z systemem klasy C R M i teraz chciałbym, żebyś powiedział mi, w jaki sposób użytkownicy pracują w Salesforce'ie oraz też również w jaki sposób Ty pomagasz użytkownikom w ich pracy.
Okej, weźmy sobie za przykład jakiegoś sprzedażowca, który zaczyna od tego, że w systemie widzi klienta, którego wpisał tam sam, lub ten klient wpadł przez jakiś formularz lub został wytypowany przez działania marketingowe, że hej, to jest gorący lead, możemy zacząć nad nim pracować. I taki sprzedażowiec może przeprowadzić go przez całą drogę, stworzyć opportunities, zrobić sobie notatki, wysyłać maile, prześledzić wszystkie możliwe aktywności łącznie z podglądem takich portali społecznościowych jak LinkedIn, jak Twitter, jak Facebook, aż do sprzedaży takiego produktu czy usługi. Ale sprzedażowcy to nie jedyne osoby w firmie, więc jeżeli mamy osobę z finansów, jeżeli mamy osobę z customer supportu, jeżeli mamy kogoś z H R-ów lub z jakiegokolwiek innego działu w firmie, takie osoby bardzo często mają przypisane do siebie role, profile, różne dedykowane aplikacje, zakładki i w zależności od tego, jaką dana osoba pełni rolę w firmie, korzysta z tego Salesforce'a w trochę inny sposób.
A w jaki sposób ty wspierasz swoich klientów? Jak wygląda twoja praca?
Często wymaganie kiełkuje w głowie takiego użytkownika i kontaktuje się bezpośrednio ze mną lub tworzy ticket na Jirze lub w innym systemie lub po prostu na jakimś czacie mówi: hej, hej, czemu to znowu nie działa? E, <laughs> w takim momencie biorę to pod lupę, sprawdzam, jak to najlepiej zrobić, jakim narzędziem, czy w ogóle użytkownikowi chodzi o to, co opisał, czy może jest jakiś inny proces obok, który generuje błędy lub który jest niedoskonały, który można poprawić. I w tym momencie zabieram się za rozwój lub naprawę takiej rzeczy i właśnie mogę skorzystać z tych rozwiązań, o których wspominałem wcześniej, czyli takich, w których w stu procentach piszę kod lub w takich, w których mam tylko drag and drop, prze-, przeciągam różne bloczki, linie i łączę ze sobą elementy.
Na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę, to to, że ty jako Salesforce Developer pracujesz dla firmy, w której jesteś zatrudniony, czyli nie masz kontaktu z klientami zewnętrznymi.
Zgadza się. W moim przypadku, kiedy mówię słowo klienci, mam na myśli wewnętrzny dział finansów, wewnętrzny dział sprzedaży czy marketingu.
W porządku, jest to po prostu warte podkreślenia, że akurat w twoim przypadku jest to praca dla firmy, w której pracujesz, czyli nie masz tego kontaktu z klientem zewnętrznym. A co według ciebie sprawia, że Salesforce jest liderem na rynku w branży C R M?
Okej, myślę, że tutaj wyszczególniłbym takie trzy główne elementy. Pierwsze to jest to, że Salesforce jest w pełni chmurowy, więc nie potrzebujemy niczego instalować lokalnie na swoich komputerach. Dodatkowo od kiedy wyszła aplikacja Salesforce One, wszystko co robimy w chmurze, co robimy desktopowo, jest też dostosowane do przeglądu mobilnego. Druga rzecz to są takie rozwiązania pudełkowe, kupując takie moduły czy produkty jak Sales Cloud, jak Marketing Cloud, jak Pardot. Mamy po prostu rozwiązanie, które w większości przypadków pokrywa dziewięćdziesiąt procent potrzeb, które mamy w firmie. Ale tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt procent. Zawsze jest te dziesięć procent, które trzeba dostosować. Żadna firma nie jest taka sama, nigdzie nie ma dokładnie takich samych procesów i tutaj jest ten ostatni element, czyli możliwość dostosowania poszczególnych modułów do swoich potrzeb. Nie ma takiej rzeczy, a przynajmniej tak mówią sprzedażowcy, której w Salesforce nie da się zrobić.
No i to jest odważna deklaracja. Generalnie ceni się to, że produkt jest bardzo elastyczny i fajnie jest to usłyszeć od kogoś, kto faktycznie się tym zajmuje. W przypadku systemów E R P to S A P jest takim liderem, jeśli chodzi o możliwości konfiguracyjne, możliwości kustomizacyjne i tutaj widzę, że Salesforce, jeśli chodzi o właśnie branżę C R M, to daje duże możliwości, czyli mo-, można również coś zaprogramować, jeżeli jest taka potrzeba i klient sobie tego życzy.
I myślę teraz, że dodałbym jeszcze czwartą rzecz. Żeby robić rzeczy konfiguracyjne czy deweloperskie w Salesforce, wcale nie trzeba być programistą. Jeżeli mamy w firmie konsultantów, mamy analityków biznesowych, mamy osoby, które są świetne w Excelu, jestem pewien, że poradzą sobie w tworzeniu prostych lub nawet tych bardziej skomplikowanych automatyzacji, nie pisząc nawet jednej linijki kodu.
No, to jest bardzo, to jest bardzo cenna informacja. Yy, powiedz mi proszę, bo yy, oprócz tej właśnie warstwy no-code jest również język Apex, tak, o którym wspomniałeś. Czyli, czyli jest jednak jakiś tam element tego programowania. Yy, to powiedz mi tylko, jaka jest różnica tak naprawdę, w jakich obszarach kończy się no-code czy low-code, a trzeba użyć Apexa.
Ok, to może powiem z doświadczenia, jak to wyglądało u mnie. Czasami proces zaczyna się od wymagania: hej, jeżeli pojawi się nowy kontakt w systemie, chciałbym dostawiać powiadomienie mailowe. Potem pojawia się tych wymagań coraz więcej i jeżeli pojawi się kontakt, chcemy, żeby automatycznie wyliczał się wiek, chcemy, żeby były powiadamiane inne serwisy, pojawia się system, z którym chcemy to zintegrować, więc w pewnym momencie rzeczy, które nawet byłyby wykonalne za pomocą tych narzędzi no-code czy low-code, robią się tak rozbudowane, tak szerokie, że nie jesteśmy w stanie nimi zarządzać. I tu właśnie przychodzi nam Apex, który jest językiem silnie obiektowym. Dodatkowo możemy korzystać także z technologii webowych, takich jak C S S, H T M L, z języka JavaScript i wtedy korzystać też z takich narzędzi programistycznych jak Continuous Integration, Continuous Development. Możemy tworzyć sobie środowiska sandboxowe i do takich większych, bardziej złożonych mechanizmów możemy normalnie pisać już kod.
Czyli Apex jest wykorzystywany tam, gdzie no-code czy low-code po prostu już nie dociera, czyli od pewnego momentu zaczynamy już programowanie na poważnie, jeżeli czegoś nie da się zrobić za pomocą tak zwanego drag and dropa. No to jest generalnie widoczne w nurcie właśnie no-code, że w pewnym obszarze jest to naprawdę świetne narzędzie i, i daje bardzo dużo możliwości, żeby coś zrobić w miarę szybko i w miarę sprawnie, ale oczywiście gdy dochodzi do jakichś już poważniejszych rozwiązań, to tutaj musimy zabrać się za tak zwane prawdziwe, już poważne programowanie.
I każda strona medalu, każda z tych dwóch stron ma swoich i zwolenników, i przeciwników, bo znam Salesforce deweloperów, którzy mówią, że wszystko musi być w kodzie, wszystko musi być w repozytorium, to jest jedyna słuszna droga, żeby tym zarządzać, innej drogi nie ma. Znam też świetnych, naprawdę genialnych administratorów, którzy potrafią bez pisania ani jednej linijki kodu zrobić po prostu takie automaty, takie mechanizmy, że mi się nie śniło, że takie rzeczy są możliwe. Ale moim zdaniem najlepiej jest znaleźć ten złoty środek i używać odpowiedniego narzędzia do odpowiedniego zadania.
No i tutaj w pełni się z Tobą zgadzam. Powiedz mi proszę, jakiego rodzaju projekty realizujesz na co dzień w swojej pracy?
Okej, to zacznę od e, takich najprostszych, czyli te wszystkie małe automatyzacje, czyli wysyłanie powiadomień mailowych czy powiadomień na Slacku, albo automatyczne tworzenie e, ticketa w Jirze, jeżeli wydarzy się jakieś zdarzenie w Salesforce, po tworzenie całych bardziej zaawansowanych lub mniej zaawansowanych aplikacji z nowymi layoutami, interfejsami, obiektami i logiką za nimi. I myślę, że takim trzecim obszarem byłoby wszystko związane z danymi, czyli raportowanie, budowanie dashboardów i analiza tych wszystkich danych wewnątrz Salesforce'a lub jeżeli jest potrzebna na przykład zaprzęgnięcie sztucznej inteligencji lub zintegrowanie danych z innych systemów, wtedy takie dane z Salesforce'a są wyciągane i obrabiane już gdzieś na zewnątrz.
Ciekawe, że wspomniałeś o raportowaniu, ponieważ z każdego systemu na pewno można wyciągnąć jakiegoś rodzaju raporty i nie jest to raczej nic nadzwyczajnego, ale powiedz mi, czy Salesforce zamierza może aspirować do tego, by być nazywany również technologią B I-ową?
To jest bardzo ciekawy temat. Chyba w dwa tysiące szesnastym roku Salesforce zaprezentował Einsteina, który dał dużego kopa i dużą możliwość zaprzęgnięcia do pracy sztucznej inteligencji. Wspierała ona w podejmowaniu decyzji, robiła kategoryzację, w ogóle pomagała użytkownikom podejmować decyzje, ale niedawno, chyba w zeszłym roku, Salesforce wykupił Tableau. Jak wiemy, Tableau jest bardzo dużym graczem na rynku B I-owym i wiem, że w niedalekiej przyszłości ma się ukazać możliwość korzystania z mocy raportowania Tableau wewnątrz całego Salesforce'a. Jeżeli rzeczywiście to się wydarzy, to myślę, że Salesforce na rynku B I-owym może bardzo zamieszać.
No to czekamy tylko, jak faktycznie to się <laughs> rozwinie i czy faktycznie Salesforce również tutaj w tym obszarze będzie mocno atakował rynek. No, z jakiegoś powodu w ogóle dzisiaj rozmawiamy o tym Salesforce'ie, dlatego chciałbym, żebyś powiedział mi, w jaki sposób zacząłeś pracę z tą platformą, w jaki sposób ją poznałeś, jakie były twoje początki.
Okej, mam wykształcenie techniczne, skończyłem Politechnikę Poznańską i zacząłem pierwszą swoją pracę jako stażysta. Jako pierwszy projekt dostałem zmigrowanie danych z on-premisowego wielkiego systemu, który bazował na bazach postgresowych właśnie do Salesforce'a. Szczerze wtedy nie miałem zielonego pojęcia, czym jest Salesforce. Dostałem po prostu model danych w jakiejś C S V-ce i miałem te dane tam wrzucić.
I okazało się, że to nie będzie wrzucenie jednej prostej tabeli, tylko trzeba zachować relacje, trzeba niektóre tabele rozbić na dwie, a niektóre dwie e, trzeba złączyć w jedną. No i musiałem się tego modelu danych, tego nowego systemu nauczyć. A jak się nauczyłem modelu danych, to czemu by się nie nauczyć tego nowego systemu, którym był Salesforce? I tak zaczynając od prostych prac programistycznych i od user supportu, przez pierwsze automatyzacje właśnie bez używania kodu, aż po pierwsze swoje napisane klasy, pierwsze swoje napisane integracje. Jakby stałem się takim jakby full stackowym, można powiedzieć, Salesforce developerem.
Czyli po prostu przez, przez praktykę i to, że w swojej pracy dotychczasowej w pewnym momencie znalazłeś po prostu możliwość współpracy z tą platformą, dostałeś, dostałeś projekt i potem już poszło.
Tak, wchodząc w Salesforce'a wiedziałem, jak się programuje, znałem język S Q L, byłem dobry z Excela <laughs> i w sumie to wystarczyło.
Problemem tego typu platform jest to, że bez styczności z tą platformą nie masz za bardzo jak się jej nauczyć, czyli jeżeli nie spotkasz jej w pracy, to no, nie dasz rady, żeby się na własną rękę czegoś do niej dowiedzieć i w niej wyszkolić. Tak właśnie jest między innymi z systemami E R P. A powiedz mi proszę, jak to jest z Salesforce'em? Czy istnieje jakiś sposób, żeby na własną rękę nauczyć się administracji czy programowania w Salesforce'ie?
To muszę szczerze powiedzieć, że moduł do nauki Salesforce'a, który nazywa się Trailhead, jest to jeden z najlepszych takich, najlepszych platform do nauki, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Jest tam mnóstwo, mnóstwo ćwiczeń, mnóstwo teorii, mnóstwo praktycznych projektów, które w połączeniu dają po prostu takie praktyczne umiejętności. Ja będąc zupełnie zielonym z tej platformy, przeszedłem właśnie od czegoś, co się nazywało Admin Beginner, przez Admin Regular czy Admin Medium, poprzez deweloperskie, poprzez jakieś szczególne narzędzia specyficzne dla danych obszarów i mając wiedzę na poziomie zero, w ciągu myślę, że miesięcy byłem w stanie wejść na taki poziom, żeby samodzielnie realizować projekty.
Ten Trailhead to jest jakiś taki moduł, który można sobie zainstalować samemu lokalnie na komputerze, żeby poćwiczyć, potestować?
Nie, wchodzimy po prostu na stronę trailhead kropka salesforce kropka com, tam zakładamy konto, Salesforce e, sam podpowie nam, od czego najlepiej zacząć. Na początku pewnie zapyta nas, jakie jest nasze doświadczenie, czy jesteśmy administratorem, czy jesteśmy deweloperem, czy jesteśmy może użytkownikiem biznesowym i w zależności od naszych potrzeb dobierze nam odpowiednie ścieżki.
No brzmi to naprawdę interesująco i obiecująco, jeżeli jest dostępna platforma do nauki, technologii, do tych wszystkich mechanizmów, które działają w Salesforce'ie. Jest to w ogóle częściowo odpowiedź, odpowiedź na kolejne pytanie, które chciałem Ci zadać, mianowicie jakie kroki należy podjąć, żeby móc ubiegać się o pracę przy Salesforce, no bo jeżeli faktycznie jest szansa, żeby na przykład na własną rękę się czegoś nauczyć, no to to już jest naprawdę duży krok, żeby móc starać się o pracę no, na przykład właśnie Junior Salesforce Developera.
Tak, zgadza się. Wiadomo, zawsze najlepszą praktyką jest używanie danej technologii, danej platformy w swojej firmie, jednak z Salesforce'em nie jest to koniecznie wymagane. Na platformie Trailhead będziemy mieli wszystkie niezbędne materiały, które spowodują, że staniemy się ekspertem w tej dziedzinie.
Jest to bardzo dobra informacja i naprawdę cenna. Osoby, które właśnie słuchają tego podcastu, jeżeli zainteresowaliście się Salesforce'em, to śmiało wejdźcie sobie na stronę w w w kropka dawid cegła kropka p l łamane na zero siedem. Tam są notatki do tego odcinka i tam możecie znaleźć również link do właśnie tej platformy, z której możecie skorzystać. Wspomniałeś też, że te możliwości rozwoju w Salesforce są różne, że możesz być adminem, możesz być programistą, dlatego warto również na początek uczyć się takich tematów jak algorytmika, przydatna każdemu programiście, czy zarządzanie bazami danych, albo podstawę S Q L-a do raportowania.
Dokładnie. Każdy, myślę, że w Salesforce znajdzie coś dla siebie. Jeżeli naszą pasją czy obszarem zawodowym jest zarządzanie danymi, Salesforce daje nam naprawdę znakomite narzędzia do wizualizacji, do analizy. Jeżeli jesteśmy programistą, szczególnie jeżeli mamy doświadczenie w, prawo, w programowaniu obiektowym, tutaj czeka na nas Apex, język S Q L, JavaScript i inne technologie webowe, ale jeżeli jesteśmy analitykiem albo biznes konsultantem, wtedy mamy cały wachlarz narzędzi do automatyzacji, do tworzenia prostych i tych bardziej zaawansowanych aplikacji i procesów, więc takie osoby też świetnie się w tym odnajdą.
To może podzielisz się z nami teraz jakimś ciekawym wyzwaniem zawodowym, z którym się mierzyłeś w swojej pracy jako Salesforce Developer?
Ojejku, e, ciekawe wyzwania. Znaczy bycie e, jakby supportem i obsługa klientów, praca z użytkownikami jest wyzwaniem <laughs> samym w sobie.
To prawda.
<laughs> Myślę, że każdy, każdy, kto pracuje w branży I T, będzie, będzie mógł to potwierdzić. A jeżeli chodzi o, o takie jedno z większych wyzwań, to było dostosowanie systemów do wymagań RODO. Kiedy wchodziło RODO, jeszcze nie wszyscy wiedzieli, z czym to się je, jakie będą konsekwencje. Była duża panika i trzeba było rzeczywiście ten system przede wszystkim posprzątać. Po drugie, zapewnić odpowiednie zabezpieczenia, odpowiednią widoczność danych dla odpowiednich grup użytkowników.
I trzecie, zrobić odpowiednie zarządzanie zgodami marketingowymi, ich wersjonowanie, całą ich historię, na wypadek, gdyby ktoś zgłosił incydent, żeby prześledzić, jakie dane klienta znalazły się w systemie, kiedy, jak i przez kogo były przetwarzane i na jakim etapie są teraz. Więc myślę, że rzeczywiście RODO to było jedno z większych wyzwań.
No jeśli chodzi o RODO, to faktycznie no, powodowało to konkretną panikę w firmach i to nie tylko jeśli chodzi o systemy informatyczne i dostawców, żeby je przygotować, ale po prostu same firmy organizacyjnie musiały z tym podołać. Ale dość już o tym, zmierzamy już powoli do końca, więc powiedz mi proszę, Hubert, jakie widzisz jeszcze plusy i minusy swojej pracy?
Minusy. No to, to co powiedziałem wcześniej, praca z użytkownikami, tak trochę prześmiewczo, ale tak na poważnie, jeżeli chodzi o plusy, to Salesforce daje bardzo dużą elastyczność w doborze narzędzi, którymi chcemy zrealizować dane zadanie. Daje nam wachlarz, naprawdę wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o obszary, czyli o sprzedaż, o marketing, o customer service, czy chcemy być bardziej techniczni, czy chcemy być bardziej biznesowi. I jeżeli chodzi o wyzwania, to bardzo często największym wyzwaniem jest dobranie odpowiedniego narzędzia do rozwiązania odpowiedniego problemu czy wyzwania. No i samo wejście to, czyli cała ta transformacja technologiczna, czyli bardzo często jeżeli firmy mają jakieś on-premisowe systemy, swoje własne rozwiązania, często napisane chałupniczo przez wewnętrznych programistów, to myślę, że samo to wejście w Salesforce'a czy w jakąkolwiek inną technologię chmurową może być dużym wyzwaniem.
Dobra, Hubert, bardzo Ci dziękuję za udział w podcaście. Dotarliśmy właśnie do końca. Cieszę się, że opowiedziałeś nam o Salesforce'ie, że przekazałeś nam swoją wiedzę, że nie jest to tylko i wyłącznie sam system C R M, ale kryje się za tym bardzo potężna platforma o wielkich możliwościach zarówno dla użytkowników Salesforce'a, jak i dla osób, które chcą rozwijać się jako programiści Salesforce'a lub jako administratorzy czy inni użytkownicy biznesowi. Powiedz nam proszę na koniec, gdzie można znaleźć Cię w sieci, jeżeli ktoś chciałby się z Tobą skontaktować.
Myślę, że najlepiej to zrobić przez LinkedIn. Nazywam się Hubert Woźniak, pracuję w firmie Nordcloud lub w sumie bezpośrednio na maila hubwozniak małpa gmail kropka com.
Link do LinkedIna oraz maila podamy również w notatkach do tego odcinka, a tymczasem bardzo Ci dziękuję, Hubert, za rozmowę, było mi bardzo miło. Do usłyszenia i cześć.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
No i jak Wam się podobało?
Moim zdaniem rozmowa była bardzo interesująca. Sam dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy na temat Salesforce'a. To, jakie ma możliwości rozwoju, to, że nie jest to zwykły C R M, ale to jest to potężna platforma, jest to naprawdę bardzo ciekawe i faktycznie wpływa na to, dlaczego Salesforce jest liderem w branży C R M. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to subskrybujcie podcast I T dla biznesu w Waszej ulubionej aplikacji podcastowej. Może to być Spotify, Apple Podcast czy Google Podcast. Jeżeli słuchasz tego na YouTubie, to również możesz subskrybować oraz dać łapkę w górę. Zachęcam również do odwiedzania moich profili na mediach społecznościowych, w szczególności na Instagramie, na Facebooku oraz LinkedInie. Wejdź również na stronę w w w kropka dawid cegła kropka p l łamane na zero siedem. Tam znajdziesz wszystkie linki i materiały, o których była mowa w dzisiejszym odcinku. Możesz również zapisać się do listy mailingowej I T dla biznesu. Na tej liście staram się informować o ciekawostkach, nowych odcinkach, możesz być na bieżąco, ale również osoby będące na liście na pewno będą miały pierwszeństwo i będą dostawać różnego rodzaju materiały i oferty, które będę przyszykował dla Was w przyszłości. Dziękuję raz jeszcze, do usłyszenia, cześć!